Zbliża się gaz.
Dawaj, to szybka piłka.
Przebić się do bezpiecznej strefy.
Tu zginęliśmy, to tu trzeba teraz pokazać, kto rządzi.
Kontrakt łupieżca przyjęłam.
Chyba ktoś za mną leci.
Kill him go.
Dobra ludzie, załatwmy to szybko.
Gdzie?
Kartę mam do tego.
O, robią misję tam. Kurde.
No to lecę.
Aż kusi, no.
Już jestem na dachu, biegnę. Prawda, mam bizona, ale podobno dobrze się nim gra.
O, są.
Leci dymny!
Jednego mam.
Syny!
Gdzie jest drugi? Tu jest. O!
Dobiłem.
O, dziad. Cieńcy byli, jak dupa węża. Cienia się schował tam. O.
O kurwa mać, karty. Akurat broń zmieniłem.
Dobra.
Ważny cel nie żyje. Porządna robota.
Kurwa.
Mam cię!
Zajebiście.
Mów mi ten.
Rambo.
Rambo. Bohater.
Kurwa mać, akurat sobie snajperkę wziąłem i przeładowywałem. Tak pięknie weszli. Kurwa, i nie mogłem strzelać.
<laughs> No. No idealnie weszli, mi się podobało.
No, zajebiście, no.
<laughs> Sklep.
Naprawdę.
Bo trochę pieniądzów mam do wydania i mnie kusi. O, sról tam jest.
No.
Idzie w naszym kierunku, idzie w naszym kierunku, idzie w naszym kierunku, wariat.
A to jest pilnowany.
Niech podejdzie, niech podejdzie, nie wychylaj się, tak że cię nie widział. Tak, że cię będzie bliżej, to wychylamy się.
Nie wychylam się.
Niech idzie.
No, może on nie jest sam.
Dobra, walimy.
Kurwa, opanuj się! Cholera, grzeją do mnie!
Ważny cel zneutralizowany. Dobra robota.
Grunt to taktyk.
Kurwa, ale nam kasy urosło nagle.
Sojuszniczy zrzut uzbrojenia w drodze.
Co, mam drugi zrzut wziąć od razu?
Mamy zwiat!
O, jeszcze jeden idzie. Widzisz na mapie, nie?
Widzę.
Nie pochcił, druga lubka.
Broją do mnie! Uratowałam ci dupsko.
Kurwa, tak ładnie go obiłem. I oczywiście jak zwykle tobie go policzyło.
Chamstwo.
Po prostu czuję się jak mięso armatnie.
Pilnuj mnie, dobra? Ja kupię.
Dobra, lecę, jasne, lecę za tobą.
Ja też wezmę BSP chyba, nie?
Mamy zwiat.
O, jest gość. Przed sklepem. Widzisz na mapie.
O kurczę. No.
Wyjdzie tam, wyjdzie tam, wyjdzie, wyjdzie. Albo jest w środku.
Jest tutaj.
Przestań do mnie strzelać! Szlak! Strzelają do mnie!
Ja cię i tak mi go kurwa nie policzyło. <laughs> Na niebiesko go biję. <laughs>
Jedzie gość, jedzie gość, jedzie gość. Nie, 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 nie wychylaj się, nie wychylaj się.
Nie wychylam się.
A, jest, idzie.
Wróg się desantuje, patrz w górę.
Kurwa, Marcin.
Gość przyleciał, gość przyleciał. Jest nade mną.
Nie widzę go. Rzucam granat na dach.
Do budynku idzie, do budynku idzie. Przede mną za ciężarówką. Ała, wali we mnie.
Znaczy, obrywam!
Widzę go. O, ten jest lepszy.
Jest lepszy.
Czas minął. Cel niewykonany.
Jest na dachu.
Nie żyję!
Kudia. Bez biorę.
Ja też.
Mamy zwiat!
I płytki.
Idzie gość, idzie gość na plecach.
Zrozumiano. BSP rusza na patrol.
Sorry.
Kurwa, ja pierdolę, no. No nie, no kurwa, tak nie można grać, no.
Dawaj, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Widzę, no i co z tego?
<laughs> Sorry, no. Niechcący.
<laughs>
Uwaga, BSP leci na oparach. Wracamy do bazy uzupełnić zapasy.
Nie, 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 nie daj się zabić mu tam. Daj mu wyjść, króla wziął.
Jest na górę wszedł.
Kurde, spierdzielił. Musi mi pomóc.
No jestem.
Poszedł granat!
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę. Ważny cel zneutralizowany. Dobra robota.
Ach.
<laughs> No farta mam, no. To tylko czas. <laughs>
Kurwa, ale 11, ja 0. Ja pierdolę.
No ale mam ciut więcej obrażeń. No ale faktycznie, ze dwóch powinieneś tam mieć. <laughs>
No ze dwóch, dobra, dzięki. Kurczę, nieźle się układa tu wszystko, co?
O, tam typek z Gułagowiec.
Wróg oznaczony!
Zbliża się chmura gazu.
Wali ktoś do niego z dołu. Powalony. Po nim. No plecy.
A ty tam demerką.
Plecy, ta. Plecy, plecy, plecy gdzieś tu.
Dobra, odpalę BSPK chyba, co?
A, jak masz? No to pewnie. Trzeba go tu obejść. Trzeba go obejść, trzeba obejść.
Nad nami nasz BSP.
O, przeleciał na prawo. Znaczy w sumie to teraz na lewo. Strefa idzie. Szybka akcja miała być, co?
No. Kurde, no gdzie on ucieka gdzieś? Szpitala jest.
Jak zawsze, co?
Na sklep poszedł. Jest na sklepie. Po nim.
Kurwa, nie zapierdolił.
<laughs>
Przypomnij mi, żebym sobie ten magazynek zmienił, nie? Jak ten.
Dobra, dobra. A, bo 30 ty masz. <laughs> To dlatego nie ginął.
Ja mam 30, no. No bo kurwa mi się kończy magazynek, no i ty wpadasz do akcji.
Tu u góry. Idą, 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 idą. Obiłem trochę. Nie zdążyłem zaznaczyć, sorry. Masz go pięknie.
Mam pierwszego killa, a tu jest drugi, wiesz?
No to musi wyjść.
Dobra, po nim.
Pięknie. Mój rekord żeś zabił teraz.
Ja cię.
<laughs>
<laughs>
Powaliłem jednego. W tym budynku.
Idę tutaj.
Zbliża się chmura gazu.
Tutaj w tym?
Po nim, no.
Potwierdzam cel.
Jest jeszcze jeden.
Jeszcze jeden. Nie wiem, czy jest jeszcze jeden.
Lecimy tam? Jest, widziałem go
Ruszajmy do bezpiecznej strefy.
Dajmy mu wyjść. Otoczmy go z prawej.
Strzela ze snajperki.
Dajmy mu wyjść. O, ktoś mi tu mierzy. Z daleka, kuźwa. Będzie ciężko przebiec.
Tam na wieży też są.
No wiem, kurde, chujnia z grzybnią. Tam z drugiej strony też mierzą. O, nie trafił. Nie jest dobry. O, teraz trafił.
Cholera, grzeją do mnie!
Rozpierdzielić go? Mierzy we mnie cały czas.
Nad nami BSP wroga.
Oni.
Pięknie.
Kurwa, jeszcze jeden tu jest, ty. Rozwali mnie ten drugi. Tu się nastawiłem, że jest jeden.
Nad nami BSP wroga.
Nah, dude, I died.
A to inna ekipa.
Mam gułag jak coś.
Twój sojusznik trafił do gułagu.
Dobra.
Jeśli tam przetrwa, to wróci do walki.
Może wyjdziesz, bo to końcowa sama.
Uwaga, twojemu kompanowi skopali w gułagu dupsko.
Kurde, no nie udało mi się.
Właśnie wraca do bazy. Jesteś ostatnią żywą duszą. Do roboty!
Gdzie on jest? O, rekord Karola!
Ważny cel nie żyje. Porządna robota.
Ha, elegancko.
Przygotowujemy ostatni transport. Kończy ci się czas.
Ja dojdę do tego sklepu, ale chcę jak najdłużej przeżyć tą rundę, wiesz?
Zbliża się chmura gazu. Przedostać się do nowej, bezpiecznej strefy.
Sorry, <laughs> ale dojdę.
Nie, spoko, spoko, Marcin.
Stacja zaopatrzeniowa namierzona.
Graj na wynik.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Napiszę do Patryka, że jeszcze chwilę.
No, może wyślij mu zdjęcie. <laughs>
Dobra, już robię.
Kurde, schował się. O! Kurde.
Jeszcze żyję.
Zbliża się chmura gazu.
Mam przejebane z nim. Widziałem go. No jest tu gość.
To taki uśmiech wysłałem z zębami, wiesz, na wierzchu taki.
No.
Jeszcze chwilę, Marcin pobija rekord.
Nie no, gdzie on jest? A, coś ty kuźwa, ciulo. A, dobra.
Muszę się opatrzyć.
Płytkę załóż.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
Kurde!
Jeszcze 10, już prawie koniec.
A, dwóch to było.
Pozostało 20. Tym razem przegraliśmy, ale otrząśniemy się z tego.
A, bez półek byłem.